Telewizja Zakrzew. Anna Zalewska. Witam Państwa serdecznie. Z życia szkoły. W poniedziałek obchodziliśmy Światowy Dzień Książki dla Dzieci. Nauczyciele przeprowadzili szereg zajęć z książką w roli głównej. Zajęcia we wtorek były inspirowane zbliżającym się Światowym Dniem Zdrowia. Wiadomo, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Dzieci z oddziału przedszkolnego oraz uczniowie klas jeden trzy przygotowali smaczne i zdrowe przekąski z owoców oraz warzyw. Kolejne wydarzenie tego tygodnia to kiermasz wielkanocny zorganizowany przez Szkolne Koło Caritas. Dziękujemy całej społeczności za włączenie się w akcję charytatywną. Przed nami przerwa świąteczna. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.